Własności działań na logarytmach, czyli powtórzymy sobie wzorki, jakie działają w logarytmach. A pierwszy taki dość ważny wzór, jeżeli tutaj mamy jakieś c w potędze, czyli mamy mm, na przykład logarytm przy podstawie dwa z ośmiu, czyli logarytm przy podstawie dwa z dwóch do potęgi trzeciej, to teraz logarytm nam umożliwia to, że to trzy przeskakuje przed e, logarytm, czyli będzie w naszym przypadku trzy logarytmy przy podstawie dwa z dwóch, a logarytm przy podstawie dwa z dwóch to jest po prostu jeden, czyli jest to równe trzy. Zobaczmy, jak to by było w tym przykładzie. Mamy tutaj dziesięć do minus trzeciej, a tutaj jest dziesięć do minus pierwszej, tak, bo zero przecinek jeden to jest jedna dziesiąta, czyli dziesięć do minus pierwszej. No i zobaczmy, jak to można zapisać. Logarytm dziesięć do minus pierwszej i tutaj mamy dziesięć, też zapiszemy jako do minus pierwszej. I do jakiej potęgi jeszcze musimy to podnieść, żeby dostać dziesięć do minus trzeciej? Ano do potęgi trzeciej, tak? No bo w tym momencie te potęgi się wymnażają. Czyli magiczną właściwość logarytmu, trójka ląduje nam tutaj. Tutaj zostaje a, ta sama liczba w podstawie, jak i w nawiasie. Czyli to będzie trzy razy, e, po prostu razy jeden. No i ostatni przykład. Tutaj mamy dziewięć do minus pierwszej, czyli trzy do drugiej do minus pierwszej, czyli trzy do minus drugiej, a pierwiastek z trzech to jest po prostu trzy do jednej drugiej. Stąd trzy do minus drugiej jest to trzy do jednej drugiej i do potęgi minus czwartej. Więc mamy logarytm przy podstawie pierwiastka z trzech, a z pierwiastka z trzech do minus czwartej, tak, bo to jest pierwiastek z trzech, czyli minus cztery razy logarytm pierwiastek z trzech z pierwiastek z trzech, czyli po prostu cztery, minus cztery razy jeden, czyli minus cztery. Kolejny wzorek. Jeżeli tutaj w nawiasie mamy jakiś iloczyn, czyli mnożenie, to to możemy rozbić na sumę logarytmów i w drugą stronę analogicznie. Czyli tutaj, jeżeli mamy logarytm cztery plus logarytm z dwudziestu pięciu, to to będzie po prostu logarytm z cztery razy dwadzieścia pięć, czyli logarytm ze stu. Tutaj jest w domyśle jakby dziesiątka, czyli mamy to logarytm z dziesięć do drugiej, czyli dwa logarytmy z dziesięciu, czyli dwa. No i tutaj będzie analogiczne. Jest to po prostu logarytm z cztery i pół razy dwa, czyli logarytm przy podstawie trzech z dziewięciu, czyli też dwa, no bo tutaj jest trzy do drugiej, dwójkę przerzucamy i ciach. Tak samo dzieje się, jeżeli tutaj będzie, tutaj mamy e, mnożenie, to tutaj mamy dzielenie, gdyż Mamy jakby tak, logarytm przy podstawie a, b przez c, czyli b razy c do minus pierwszej, czyli mamy tak, logarytm przy podstawie a z b plus logarytm przy podstawie a z c do minus pierwszej, no i to minus jeden tutaj nam ląduje przed nawias, tak? Czyli logarytm przy podstawie a z b minus logarytm przy podstawie a z c. No i mamy przykład, jest to logarytm przy podstawie z pierwiastka z trzech, dwanaście przez cztery, czyli z trzech. No jest to pierwiastek z trzech do drugiej, czyli dwa razy logarytm przy podstawie pierwiastek z trzech z pierwiastek z trzech, czyli po prostu dwa. No i ostatni wzór, który pojawia się dopiero na rozszerzeniu, jest to wzór na zamianę podstaw logarytmu. Kiedy nam nie pasuje ta podstawa, która jest tutaj, to możemy sobie ją zamienić, stosując taki wzór, czyli mamy na przykład logarytm przy podstawie trzech z pięciu, a chcemy mieć podstawę cztery, żeby jakoś uprościć, powiedzmy, wyrażenia. Więc piszemy sobie tak, tutaj logarytm przy podstawie czterech, tutaj logarytm przy podstawie czterech i teraz ta liczba tutaj, ta duża, ląduje na górze, a ta liczba mała ląduje na dole. No i bach, mamy wyrażenie z inną podstawą.